Witamy Państwa bardzo serdecznie w Starochorzowskim Domu Kultury, a witają klaun Dyzio
Witam Państwa, witam, witam.
i klaun Hary. Bardzo mi miło. Już od 10 minut trwa oszałamiający festyn właśnie w Chorzowie na ulicy.
Na ulicy Siemianowickiej 59.
Dokładnie, zapraszamy bardzo serdecznie. Może Państwo zdążą. Festyn zapowiadany jest na okres trwania 3 dni.
Dokładnie tak, szanowni państwo, my jesteśmy przygotowani, wzięliśmy świeże skarpetki, świeże majteczki i w ogóle wszystko świeże.
I kilo papieru toaletowego.
Dokładnie tak, szanowni państwo.
Ponieważ tutaj nie ma tojtojów, dlatego po 2 dniach proszę uważać
Proszę uważać właśnie na wszędzie walający się papier, czyli papieżaki to są bardzo straszne zwierzątka.
na papieżaki.
A teraz, szanowni państwo, pokażemy, jak zmontować psa. I ty możesz zostać majsterkowiczem, czyli jak zostać doktorem Dolittle w jeden weekend.
A montowanie psa zaprezentuje Państwu doktor Hary.
Doktor Harry.
To ojeju, dobrze.
To ty, tak, to ty jesteś.
Przede wszystkim do zmajstrowania psa potrzebujemy psa wypompowanego. W tym momencie żółtego.
W tym momencie na przykład można z jakiegoś fafika spuścić powietrze. Dokładnie tak, spuszczamy powietrze z fafika. No, spuszczamy powietrze z fafika, dokładnie tak.
I kiedy już powietrze spuszczone, otrzymujemy taki oto zestaw.
Poczekaj, ja też będę robił, żeby się nauczyć. Też się chcę nauczyć dokładnie tak.
Uwaga. Pompujemy fafika. Nie robimy tego płucami, ponieważ chcemy, żeby wszyscy Państwo przeżyli. Kiedy fafik jest już...
Dokładnie tak, jak widać, średnia wieku naszych widzów 80. Wystarczy spojrzeć.
Fafik powinien zostawić sobie trochę miejsca tutaj na dociskanie.
Dokładnie tak, ogonek taki kili, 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 dokładnie.
Uwaga. Przede wszystkim teraz robimy fafikowi ryjek, znaczy mordkę, znaczy buzię.
<laughs> Przepraszam, nie mów ryjek, no bo nasz operator się obruszy, no. Nie mów ryjek, no, dokładnie tak.
Dobrze, jest to buzia pieska. Uwaga, robimy piramidkę.
Piramidkę Hej Hopsa, dobra.
Piramidkę hej hopsa.
Hej Hopsa, no mam.
I po piramidce w połowie skręca.
A nie wybuchnie?
Nie wybuchnie, te baloniki nie wybuchają. Oczywiście są to baloniki z firmy.
Z firmy, no właśnie, z jakiej firmy?
Żadna nam nie zapłaciła, to nie powiemy. W takim razie dalej, drodzy Państwo, robimy nóżki pieska.
To nie powiemy, nie zapłacili nam za to. Psie nóżki.
Na dwie rączki. Skręcamy.
Czekaj.
Dwie rączki i na dole drugiej skręcamy.
Dwie rączki skręcamy.
Dokładnie.
Poczekaj, <laughs> skręciłem dwie rączki. <laughs>
Uwaga, uwaga. Dokładamy.
No.
I możemy...
O.
I mamy dwie przednie nóżki pieska.
Kaj, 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 kaj.
Dokładnie, jest to piesek inwalida w tym momencie.
Teraz można właśnie, tak jak na takim fajnym filmie, zamontować pieskowi z tyłu kółeczka i piesek będzie sobie tak Tu, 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 tu.
Dobrze, i możemy go wozić na smyczy. Ale my pójdziemy krok dalej i dorobimy Pyszkowi drugie nóżki.
Dorobimy drugie nóżki?
W połowie skręcamy z tego, co nam zostało.
No.
Dokładamy do drugiej części.
No.
I jeszcze raz.
Niesamowite.
I takim oto sposobem, drodzy Państwo, otrzymujemy rasowego fafika z rodowodem.
Czekaj, mój ma rodowód, zobacz.
Doktorowi Dyziowi wyszedł fafik pudel, a mi owczarek niemiecki.
Dokładnie.
Drodzy Państwo, cóż, od 12 minut trwa festyn w Starochorzowskim Domu Kultury.
Dokładnie tak, kochani. Cóż, leci czas, komu w drogę, temu frytki.
Zapraszamy za kolejne pół godziny.
Dokładnie tak, szanowni państwo. A mamy 10 lipca.